Już, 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 już.
Chce ci się siku? Bo tak, nie wiem, dziwnie gadasz.
<laughs> Nie chcę iść.
Człowieku, jak masz jakiś problem, to ja cię będę bronił, ty się zaboksujesz, na szybko pójdziesz 2 minutki po sprawie, wrócisz i będzie wszystko git. 2 minuty sobie poradzimy, nie ma problemu, tylko żeby to znowu nie było zatwardzenie, bo w takim wypadku może być ciężko 15 minut przetrzymać cię w boksie, może to nie wyjść. Siemka, chciałem wam naprawdę podziękować za mega pozytywny odbiór tej serii. Dzisiaj potrolujemy sobie 12-latka, wy pamiętajcie, że 1500 łapeczek równa się to, że od razu zabieram się do nagrywania kolejnego odcinka. Miłego oglądania. Gramy 1 na 1?
No możemy, jaki masz nick?
Taki sam jak na Discordzie. Masz mapę 1 na 1?
No.
Bo ja nie mam właśnie. Wow, masz piłkarkę.
No.
Kupisz mi też?
Nie mam fałdolców, a ratowanie będę kupowała dopiero pojutrze jakoś.
Aha, i będziesz farmił sobie na ratowaniu.
No.
To jak sobie wyfarmisz, to mi kupisz?
A nie wiem.
Lecimy, lecimy. Co ty narobiłeś? Wiesz, że mi dałeś rampę, żebym nie mógł przejść?
No tak.
Tak można?
No tak.
Ej, mi się wydaje, że ty to zrobiłeś specjalnie i że to jest oszustwo jakieś. Ja nigdy nie widziałem, żeby ktoś tak robił. No i jak ja mam ci odbić teraz high grunda, no?
Nie wiem, buduj się.
Wiem, co zrobię. Trampolinka! Wjazd na chatę! Trampolinka! Wjazd, wjazd, wjazd! No i to jest to! Trampolinka! Fajne są te trampoliny. Aj, aj, aj.
Tak zwany launchpad.
Jaki lunch? Co?
No to jest launchpad.
Co jest launchpad?
No to jest launchpad, a nie trampolina.
Ale co to jest launchpad?
No ta trampolina.
Ale co to jest po chińsku?
Nie.
Wyskakujesz jak na trampolince, no to trampolina, każdy tak mówi, nie? Ty kurde oszuście, chcesz mi tu budować jakieś te... Ja też ci tu zbuduję. O, dobra, zaczynamy, zaczynamy, lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy. Haha, i kto teraz oszukał? Myślałeś, że cię nie przechytrzę? Proszę nie spamować. Zawsze takie no-scope'y strzelam. Ale to tylko jak włączy haki. Włączyć haki? No i pyk, aimbocik ekse włączony. Hi, hi. Chciałeś oszukiwać, to masz. I co? Warto było oszukiwać?
Tak, bardzo fajnie.
Ale używam to tylko w ostateczności i tylko na 1 na 1, bo na casualach bym dostał banicję. A, masz dzbanie! Ha, ha, ha. No to jest 3-1, 3-1,
A co tam nie słychać ze snajpy?
4-1, 4-1. Jesteś totalnym botem. Musisz trenować, bo naprawdę słabo ci idzie. A ja lubię czasami sobie włączyć aimbota. Ze snajperki z aimbotem to się przyjemnie strzela, bo wystarczy, że wychylasz, przytrzymujesz Y i po prostu sama ci postać strzela. Przesłać ci aimbota będzie ci na pewno lepiej szło, już nie będą ci mówić, że jesteś nubkiem.
Nie. <clears throat> Nie potrzebne mi.
No właśnie widzę, że potrzebne, bo później na pewno się z siebie koledzy śmieją. Ze mnie się zawsze śmiali, że gram jak totalny bot. Mówili, że gram jak największy słabiak, ale ja sobie, wiesz, zainstalowałem aimbocika i nikomu o tym nie powiedziałem. I później mówią, no faktycznie się poprawiłeś, jesteśmy w szoku. Więc tobie też polecam. A ile masz lat?
12.
12 masz? Też mam 12, ale jaja. Aimbocik, aha, halo.
Dobra, bo mam ochotę wyjść z tej gry.
Czemu? Nie lubisz aimbota? Ja wiem, to denerwuje przeciwników, jak zaczynam aimbotować.
Mnie to denerwuje.
W sensie, wiesz, to jest naprawdę przyjemne po tej stronie, bo ja tylko przytrzymuję Y, wychylam i sam mi strzela, nie? Fajna opcja. A ty grasz ze znajomymi najczęściej, czy solo, czy jak?
A ja znaję.
Ja właśnie nie mam za bardzo z kim grać, bo moi znajomi grają tylko w Minecraft.
No.
Też tak masz u siebie czasami, że większość woli Minecraft?
Tak.
Nie wiem, co oni widzą w tej kwadratowej grze, chodzi się jakimś kwadratem i nie wiem, o co chodzi, jest bez sensu ta gra. Fortnite jest o wiele lepsze, każdy ci to powie. Nawet mój tata powiedział, że Fortnite jest o wiele lepsze. Powiedział, że Minecraft to jest po prostu Lego dla upośledzonych. Lego, takie klocki kiedyś były, wiesz?
Ja ze dwóch.
No, halo? Wróciłeś?
No.
Ja cię już myślałem, że tam naprawdę nie wyjdziesz z tego kibla, ale miałeś jakiś problem z tym?
A ja nie mam kibla.
Z kubką, czy o co chodzi? Zatwardzenie jakieś, czy jak to wyglądało?
Ja byłem po picie.
No, każdy mi tak mówi. A się okazuje później, idę do kibla kolegi i tam wielki klocuch siedzi i nie spłukany nawet. Zawsze jak jestem u kumpla, to tak jest. Nie ma co się wstydzić, nie? Każdemu się zdarza. Haha.
Oż. <clears throat>
Porobiony. Nubek, nubek, nubek.
<laughs> Zaraz się wyjaśnię.
Nie masz szans, ty nawet z respa nie umiesz wyjść, taka prawda. Easy frag, easy frag na 18 HP.
Co to za haki?
No, haki czasami są stosowane, ale nie zawsze.
No dobra, zgłaszam cię do Epic Games, bo masz haki.
Człowieku, to, że ja ci mówię, że mam haki, to nie znaczy, żeby mnie od razu reportować.
Nie no, raportuję cię. Masz haki, masz haki, masz haki, masz haki, masz haki, masz
Myślałem, że... No, nie, nie mam haków, to był żart. Haha, no i co? Porobię cię tymi hakami, jak masz problem.
haki. Jak to była twoja podłoga?
No bo co? Zhakowałem, ja mam tylko aimbota. Człowieku, nie mam takich.
Bo co?
Mam tylko aimbota, nie mam czegoś takiego, że mogę ci ściany podmieniać wszystkie. Bez przesady.
Masz haki, masz haki.
Nie, nie mam haków.
Zgłaszam cię do Epic Games.
No nie zgłaszaj, proszę.
Zgłaszam cię do Epic Games, masz haki.
Nie, proszę, bo nikt mnie jeszcze nie zgłosił. Dostanę jakiegoś bana.
Masz haki.
Nie zgłaszaj, proszę. My jesteśmy przecież ziomki.
Masz haki, zgłaszam cię, halo.
Ej, nie zgłaszaj, no.
No zgłaszam.
Przecież... Ale ja nie chcę bana dostać.
To trzeba było nie hakować.
Proszę cię, ja tu mam 3 skiny.
No to trzeba było nie hakować. Teraz cię zgłaszam.
No ale to nie jest miłe.
No,
Ja stracę skiny 3. Może nie najdroższe, ale są, no. Wydałem normalnie prawdziwy hajs. Z komunii wydałem trochę hajsu nawet. Ty mi chcesz to odebrać, bo ja się bawię z hakami na Playgroundzie.
no, dokładnie.
Wiesz, że mnie nie zabiłeś, nubie? Totalnym nubem jesteś, ha.
Ale zaraz cię zabiję.
To co, duo?
Nie, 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 jeszcze nie, jeszcze nie.
Jak...
A zrobisz mi wina, no bo nie mam żadnego.
Słucham?
Zrobisz mi wina, no bo żadnego nie mam.
Pod jednym warunkiem.
Jakim?
Nie zgłosisz mnie do Epika, a ci pomogę małym aimbocikiem czasami.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Dobra?
No, no, no.
No i tak to możemy się umówić. A ty nie masz jeszcze parasolki?
No ja nie mam ani parasolki, ani wina, ani nic. Nie mam wina od pierwszego sezonu.
No widzisz.
Mam zero wina.
Zagramy defensywnie pod wina. Jak się uda, to mnie nie reportujesz, okej?
No spoko. Szkoda, że my ich usunęli.
No, mechy były super dla nubków, nie?
Dla mnie były super.
Ale jak ma się aimbota, to żadne boty nie są potrzebne.
A my był bardzo fajny, mi się bardzo podobał. Wszystkich z innego zabiłem prawie.
Mechy ci się podobały? A wiesz, że wszyscy wyzywali mechy?
No, zarąbiste były. Nieprawda, mechy są najlepsze.
Ale wszyscy mówili, że są nieskillowe, beznadziejne.
Na pewno. Mechy są najlepsze.
Aimbocik, hihi.
Mechy są najlepsze.
Mechy są najgorsze.
Mechy są najlepsze.
Mechy są dla totalnych beztalenci.
I nie dla mnie. Ale mechy są najlepsze.
Mechy... Usunęli w ogóle mechy, czy jeszcze nie?
No usunęli.
Nie, jeszcze nie. Dodali z powrotem, wczoraj.
O, to dobrze. Mechy są zarąbiste.
Mechy są dla nubków.
Nieprawda. <laughs> Masz haki.
Ale tak jak była umowa, wygramy i nikt się nie dowiaduje o moich hakach, a ty masz parasolkę.
O.
I wszyscy są zadowoleni.
No dobra, dobra, dobra.
To co, lecimy duo?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ty totalnym botem jesteś, ty se walisz rakietnicę w łeb swoją. Hafs. Zabiłeś sam siebie.
No jak chcesz, żebym... No, wyłącz te haki w końcu. Tego aimbota. O, nie dobra, nie musisz włączyć, bo wpadłeś w moją pułapkę, jesteś totalnym beztalenciem w tej grze.
Ty jesteś beztalenciem, mówisz, że mechy są fajne, a mechy są dla totalnych nubów.
No bo mechy są najlepsze. Dla prosów.
Jesteś słabiakiem. Każdy największy nub mówi, że mechy są fajne. Mechy są dla totalnych dzbanów.
Czyli dla ciebie.
Dla ciebie ty mówisz, że kochasz mechy i spadłeś.
No bo mechy są najlepsze, no. Mechy są najlepsze, no.
O co ci chodzi z tymi mechami? Są najgorsze na świecie.
No są najlepsze, no.
Co ci się tam dzieje?
Są najlepsze te mechy. A ty je uważasz na mechy. No mechy, no.
Fatalne są. Tak jak ty. Tak jak ty, bo się sam zabijasz, człowieku.
Mechy są najlepsze.
Mechy są najgorsze, gościu.
Mechy są najlepsze.
Totalnie zwariowałeś, mechy są fatalne, tak jak ty. Nie, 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 ja żyję.
O nie, skąd ty masz siorba? Skąd ty masz siorba? Skąd ty masz siorba?
O, się oszukuje, się ma. <laughs>
O, zgłaszam cię do Epika. Już.
Nie, mordo, ja ci zrobię wina, obiecuję.
Jak mi dasz się zabić, no to okej.
Gramy duo?
Okay. Czekaj chwileczkę. No, a już możemy grać.
Dobra, lecimy. Jesteś takim bambikiem, że będzie ciężko z tobą wina zrobić, ale się postaram.
Zgłoś gracza, oszustwo lub hackowanie.
Nie, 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 nie banuj, nie banuj, proszę, proszę, proszę.
Co się dzieje?
Wulkan, tam są mechy same.
O, mech, sobie jest mech.
Nienawidzę tych mechów zasranych.
O, mech akurat na wulkan leci. Nice, będę miał mecha.
Tak, mówiłeś.
Noż, jaki bambik mnie zabił.
Ty jesteś bambik. Ty
Chodź mnie ulecz, chodź mnie ulecz, bo cię zgłoszę.
jesteś takim bambik, że w 3 sekundy już leżysz, człowieku.
Dobra, bambiku.
Wait a second.
Zgłaszam cię, zgłaszam cię, nie ma wina, bo cię zgłoszę.
Ja cię jeszcze uratuję, tylko po prostu podniosę kartę, spokojnie. I mnie nie zgłaszaj, tylko skup się na gierce i popatrz, jak prawdziwy kozak gra.
Ty masz haki, no. Ty masz haki, zgłaszam cię.
Nie zgłaszaj!
Okej, dobra, nie zgłoszę. O kurde, ty masz haki chyba. Weź mi pompę, weź mi pompę, weź mi pompę.
No.
Nie. <laughs> Dobra, masz aptekę.
Ej, z czego ty się śmiejesz, mordo?
<laughs> Czego?
Zginąłeś jak totalny bambik i jeszcze się ze mnie śmiejesz? Ja rozumiem, że mogłem mieć po prostu pecha i spaść leciutko, ale ty tutaj nie masz prawa się śmiać, bo jesteś totalnym bambikiem.
<laughs> Dobra, rzuć mi ammo jeszcze.
No ja masz, masz.
O Boże, o Boże.
Człowieku, ty się będziesz ze mnie wyśmiewał, popatrz na swój poziom gry, człowieku. Bez haków też cię robiłem.
Nope.
Jechałem z tobą easy.
To nie prawda.
A kto ma 4 fragi, a kto 0? Proszę przypomnieć.
No ja mam 8, ja mam 8, ja mam 8. A ty masz 2 ponad.
Ej, zabrzmiałeś jak taki raper. Tamagotchi, Tamagotchi, Tamagotchi.
Ja mam 8, ja mam 8, ja mam 8, ty masz 0.
Dobre to było. Myślałeś kiedyś o karierze raperskiej?
<laughs> Tak, codziennie.
No i ja myślę, że to jest naprawdę w to, co powinieneś pójść, bo e-sport nie jest dla ciebie, ponieważ jesteś totalnym bambikiem.
<clears throat> No wiem.
Ale za to rap, ja widzę potencjał, naprawdę.
Ja już ci nie powiem, co ja widzę.
Znowu będziesz do kibla szedł?
Tak, od swojego.
Mordo, do mojego kibla się nie zbliżaj. Jest ładnie wyczyszczony, wypolerowany i ja nie chcę, żeby ktoś mi tam zasmrodził, a zwłaszcza ty swoimi wielkimi zatwardzeniami.
Moja mama.
Kto pierwszy, ten lepszy, frajerze.
Dobra, frajerze. A nie, no dobra, nie dobra, frajerze.
Ej, ty, Bambiku, ile masz fragów?
8, frajerze. 8, 8, 8, 8, frajerze.
A czy ty masz jakiś problem ze wzrokiem? Bo ja widzę okrąglutkie, ale zero.
Ciekawe, gdzie widzisz?
Ej, chcesz broń dla ciebie? Idealna dla ciebie, minigun. Wystarczy spamować.
Nie, nie lubię minigana.
Bierz, bierz. Tylko z tego coś postrzelasz.
Nie mam ammo.
Mogę ci trochę rzucić.
To rzuć mi, no rzuć mi.
Trzymaj. Znaj łaskę pana.
No, rzucam twoimi pierdami.
Człowieku, tak właśnie chyba w kiblu pierdziałeś. Ja bym tam nie wchodził na miejscu twojej rodziny. Powiedziałeś, że idziesz ze dwu i wróciłeś po 15 minutach. Taki zdyszany, że szok. Pewnie jeszcze spocony.
<laughs> Po 5 minutach, bo byłem po picie.
Zatwardzenie miałeś niezłe, co? Picie, picie. Każdy tak mówi, jak się wstydzi. Ja na przykład się nie wstydzę, no. To jest normalna sprawa, że się idzie do kibla. A niektórzy robią jakby z tego nie wiadomo co. Czytaj ty. <laughs> Ha.
Co?
No, że ty tak robisz właśnie. <laughs> Kolejny, kolejny. Biało, biało. Heda, heda. Spamimy go, co? Gdzie on jest?
No, tam leci, tam leci. Więc można powiedzieć, że nic nie ma daleko.
Powaliłem go. Dawaj, lecimy, lecimy. Haki, haki się udało. Ha! Nie warto było zgłaszać. Teraz patrz, jak cię mogę kierować fajnie. Uważaj, uważaj.
No mają 0. 30 sekund, nie? To tam, jakbyś mógł, no to ją weź. Dobra, jak to jakiś Bumble the best.
Mam haki, jest git.
Uważaj na tego tam bambika, nie? A on tam na dole jest. No, Masik.
Zabity, zabity. Albo polecę trampoliną w ogóle na rozdroża rupieci.
Nie, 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 no możesz, możesz, możesz.
Czemu brzmisz, jakbyś był po kastracji?
I zaraz i mój kolega przyjdzie i będzie grał z tobą.
Ja chcę ci zrobić wina, żebyś mnie nie zbanował i będę zadowolony.
Ale co, zaraz mój kolega przyjdzie i wszystko tego, będzie rozumiał chyba. No halo, już jest tam.
Pełno gości.
A, miałeś trampolinę.
No miałem dwie nawet. Specjalnie używam dwóch, żeby cię uratować, człowieku. Znaj moją łaskę i moje poświęcenie wobec ciebie.
O, łaska, poświęcenie. Dobra.
Z czego beka?
Leczaj mnie.
Nie czaję twojego humoru. Jest bardzo dziwny. Zbieraj szybko bronię z tych rozdroża rupieci.
A.
Dawaj, zbieraj tu jakieś.
Już, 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 już.
Chce ci się siku? Bo tak, nie wiem, dziwnie gadasz.
Nie. <laughs> Nie chcę mieć. Dobra.
Człowieku, jak masz jakiś problem, to ja cię będę bronił, ty się zaboksujesz, na szybko pójdziesz 2 minutki po sprawie, wrócisz i będzie wszystko git. 2 minuty sobie poradzimy, nie ma problemu, tylko żeby to znowu nie było zatwardzenie, bo w takim wypadku może być ciężko 15 minut przetrzymać cię w boksie, może to nie wyjść.
No niestety, może nie wyjść, ale skarik piękny, złoty. Bez tłumika oczywiście.
No widzisz, a oddasz mi?
Co?
Oddasz mi, bo ja specjalnie, żeby ci pompę wziąć, wyrzuciłem.
Za niebieskiego PMA i ammo. To też!
Drony, drony rozwalam.
A ja zawsze chciałem takiego drona. Naprawdę. Nie no, dobra. O, pompeczka.
Mogę ci kiedyś kupić, jak będę milionerem.
<laughs> A ja nie umiem grać bez tej snajperki.
Ale to co? Powiedz mi, co z tym kiblem? Idziesz czy nie?
A po co? Te, co wypada z nich dinozaur na przykład. O, dostał.
Jaki ty jesteś kozak, jesteś niesamowity, jesteś mistrzem. Też zainstalowałeś haki, czy o co chodzi? Nagle taki headshot?
No, to nie był head, to było tego. No.
A, to jesteś nubem jednak. Myślałem, że headzik. Przed nami dwóch gości.
Powalony jeden.
Dostał do 20? Nice.
Zabity! Easy, easy. Kolejny, kolejny, kolejny. Uciekamy, uciekamy.
O, dostali po 100, stówy. Po stówy. Ja sobie od razu ognicho postawię.
Strefa jak coś leci. Ja robię turtla. Tak, musimy się skupić.
Uff! Okienko otworzył. Nie widziałem. Uff, uf, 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 uf.
Niestety. Niestety! Oni byli za dobrzy. Miałem bardzo mało HP, wiesz?
Wiem.
Przepraszam cię za to. Przepraszam, naprawdę się starałem. Wybaczysz mi? Proszę. Jak masz na imię w ogóle, bo cię nie spytałem nawet.
No szaku.
Szaku. Ja cię naprawdę przepraszam, że nie zrobiłem ci wina. Mam nadzieję, że wybaczysz mi to, że czasami niewłaściwie się zachowuję przez to, że po prostu cheatuję i że naprawdę mnie nie zreportujesz.
No to dawaj jeszcze jedną rundę.
Nie, bo ja już muszę lecieć, Szaku.
Dobra, to mogę cię zgłosić?
Szaku. Nie, nie proszę. <laughs> Ja rozumiem, starałem się, no Szaku.
Ja ci muszę zgłosić.
Nie zgłaszaj mnie, Szaku, no fajnie nam się grało, chciałem zrobić wina.
Umowa, umowa.
Nie wyszło.
Była umowa, była umowa, była umowa.
Szaku.
Była umowa. Niestety.
Obiecujesz, że mnie nie zgłosisz?
Zgłoszę cię, była umowa.
Jestem zawiedziony tym wszystkim. Myślałem, że masz chociaż cząstkę dobra w sobie i że nie zgłosisz kolegi. Starałem się, widziałeś.
Ale umowa była inna.
Ja rozumiem cię. Nie mogę cię obwiniać. Umowa była inna, natomiast myślałem, że może <laughs> będziesz miał lepszy... Może jednak zmienisz zdanie.
<laughs> Nie no, nie zgłoszę cię.
Naprawdę?
No.
Jesteś prawdziwy ziomek, takich szanuję. Dzięki, mordo, jesteś super.
No, siema.
Czekaj, mam ci coś do powiedzenia jeszcze, na koniec. Tak ogólnie, to jestem youtuberem, a teraz wystąpiłeś w naszej serii Trollowanie randomów w Fortnite i właśnie chciałbym się z tobą przywitać. Jestem Rafaellox z kanału Zjednoczeni, siemaneczko. Co, dałeś się wkręcić?
No, troszeczkę.
No, ale nie wiedziałeś, że jestem youtuberem i jednak wkręta wyszła, co?
No.
Ale myślałeś, że jakiś random po prostu se co, odwala jakieś głupoty, random odwala.
Myślałem, że jakiś random... No, jakiś random myślałem, że se troluję. Potem zwątpiłem i myślałem, że ktoś ma downa. Po prostu.
Rozumiem. Myślę, że dużo osób tak ma, jak zaczynam trollować, natomiast później się okazuje, że to jest miły troll i wszyscy są szczęśliwi. To była tylko taka wkręta, nie? A kojarzysz kanał?
No nie będę.
Kojarzysz kanał Zjednoczeni?
Nie kojarzę.
A jak ci się podobało?
No spoko.
No, to mam nadzieję, że fajnie było, że fajnie się grało. Mam nadzieję, że widzowie, wy się uśmialiście, bo to jest też bardzo ważne. A ja będę się z wami już żegnał w tym momencie. Nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika z dzwonem i wpisywaniu w sklepie Fortnite kodu zjednoczeni.
Teraz też trolujesz, nie?
Słucham?
Teraz też trolujesz.
Czy teraz troluję?
No.
Nie, tak szczerze to jestem youtuberem i to była wkręta. Wiem, że nie wierzysz, ale to była po prostu wkręta. Wpisz sobie na YouTubie kanał Zjednoczeni i my właśnie mamy już tam 3 odcinki z tej serii Trollowanie randomów. Są naprawdę zabawne.
Wy robicie ten kanał we trójkę.
We dwóch, we dwóch.
A no to nie wiem.
Ale kojarzysz czy nie, tak szczerze?
Nie kojarzę.
To skąd wiedziałeś, że nie prowadzę go samemu?
Bo kiedyś kolega mówił, że coś tam z jakimś trójką youtuberów coś tam, no i zjednoczeni to liczba mnoga.
Aha, aha. Rozumiem, rozumiem. No, to dobra dedukcja, to prawda, ale to nie jest troll. Wpisz sobie na YouTubie, zobaczysz, a ja z wami się jeszcze raz żegnam. Trzymajcie się. Eluwa, też możesz się pożegnać z widzami najlepszymi.
No się no.
Siema, siema.
I'm everywhere.